W mroźną styczniową noc tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Morze Bałtyckie wyglądało jak ciemne lustro odbijające szare niebo wojny. Niemiecki statek Wilhelm Gustloff opuszczał port w Gotenhafen, dzisiejszy Gdynia, niosąc na pokładzie ponad sześć tysięcy uchodźców, cywilów, żołnierzy i pielęgniarki, wszystkich uciekających przed zbliżającą się Armią Czerwoną. Ten statek, który niegdyś był luksusowym liniowcem, teraz stał się przepełnionym schronieniem, gdzie panowały strach, głód i zimno. Korytarze były pełne ludzi. Kobiety tuliły dzieci, które płakały bez końca, a nieliczni mężczyźni zdolni do walki spoglądali w ciemny horyzont z poczuciem, że katastrofa jest nieunikniona. Kapitan wiedział, że rejs w takich warunkach to ogromne ryzyko. Wody Bałtyku patrolowały radzieckie okręty podwodne, a gruby lód mógł uszkodzić kadłub. Zostać na lądzie jednak oznaczało pewną śmierć lub niewolę z rąk Rosjan. Dlatego zapadła decyzja wypłynąć i spróbować dotrzeć do portu w Kilonii. Gdy statek wolno przecinał zamarznięte morze, wszystkie światła zostały zgaszone, by nie zdradzić pozycji wrogowi. W ciemności słychać było tylko skrzypienie stali i szum wiatru, jakby sam Bałtyk wstrzymał oddech. O godzinie dwudziestej pierwszej ciszę przerwał potężny huk. Radziecki okręt podwodny S trzynaście, dowodzony przez Aleksandra Marineskę, wystrzelił trzy torpedy. Pierwsza uderzyła w dziób, druga w środek statku, a trzecia w maszynownię, odcinając całe zasilanie. W jednej chwili na pokładzie zapadły ciemności i chaos. Ludzie krzyczeli, przewracali się, a statek zaczął gwałtownie przechylać się na bok. Stalowe drzwi na dolnych pokładach zatrzasnęły się, więżąc setki osób. Kto próbował wydostać się na górę, był popychany, deptany, zepchnięty z drabinek w panice. Większość łodzi ratunkowych była oblodzona i bezużyteczna. Wilhelm Gustloff tonął w przerażającym tempie. Matki próbowały wrzucać dzieci do łodzi, żołnierze starali się zaprowadzić porządek, lecz nikt już nie słuchał. W ciągu czterdziestu minut kolos zniknął pod powierzchnią morza. Temperatura wody była śmiertelna. Kto wpadł do wody, umierał po kilku minutach, sparaliżowany lodowatym zimnem. Ci, którzy przeżyli, wspominali, że dźwięk łamiącej się stali brzmiał jak ryk potwora, po którym nastąpiła przerażająca cisza, przerywana jedynie słabnącymi krzykami ginących ludzi. Nad ranem Bałtyk był usiany ciałami i szczątkami statku. Niemieckim jednostkom ratowniczym udało się uratować nieco ponad tysiąc osób. Większość z ciężkimi odmrożeniami i obrażeniami. Ponad dziewięć tysięcy ludzi zginęło tej nocy. To czyni katastrofę Wilhelma Gustloffa największą tragedią morską w historii, trzykrotnie bardziej śmiercionośną niż słynny Titanic.
A mimo to świat prawie nic o niej nie mówił. Ponieważ tragedia wydarzyła się w ostatnich miesiącach drugiej wojny światowej i dotyczyła niemieckich cywilów, temat szybko został wyciszony. Alianci nie chcieli, by świat współczuł Niemcom, a sam reżim nazistowski wolał ukryć swoją nieudolność. W efekcie historia statku niemal zniknęła z pamięci Europy. Dziś wrak Wilhelma Gustloffa spoczywa na głębokości około pięćdziesięciu metrów, na zimnym dnie Bałtyku, niedaleko polskiego wybrzeża. Nurkowie, którzy odwiedzają to miejsce, opowiadają o niezwykłym spokoju, który tam panuje, jakby czas się zatrzymał. Wewnątrz statku wciąż znajdują się zabawki, dokumenty, buty i zegarki. Wszystko zatrzymane w chwili katastrofy. Wielu z tych, którzy tam nurkowali, mówi o ciężkiej, przytłaczającej ciszy, jakby morze wciąż przechowywało echo tysięcy głosów, których nikt nigdy nie usłyszał. Titanic stał się legendą, symbolem luksusu i ludzkiej pychy. Wilhelm Gustloff natomiast pozostał w cieniu, zapomniany, choć jego historia jest o wiele bardziej tragiczna. Lecz gdy lód Bałtyku pęka zimą, niektórzy twierdzą, że w szumie fal słychać coś jeszcze. Cichy szept tamtej nocy, kiedy tysiące istnień zniknęły w mroku najtragiczniejszego zatonięcia w dziejach.